Sponsorem programu był Alior Bank. Bank z kredytami dla firm.
Na program zaprosił sponsor, producent audioseriali i audiobooków Audioteka.
The Imperium is fragile. The great houses fight for control. We must act.
There's a war hidden in plain sight. And war requires sacrifice.
We've never seen a force like this. This could destroy the Imperium. The reckoning is here.
Znalazłam dla Was idealną witaminę D. Ibuvit D3 Kids.
A dlaczego?
Bo to lek z czystym składem i wygodnym kroplomierzem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zadzwoń do Ani.
Katar? Zatkany nos? Weź Sinupret Extract i odzyskaj dostęp. Sinupret Extract działa już od pierwszych objawów zapalenia zatok. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Czas uwolnić najlepsze zapachy Cocolino. Nowa linia Perfume and Care z technologią ProFiber. Zapach utrzymuje się aż do 100 dni, a kolory pozostają żywe na dłużej. Cocolino, pokochaj swoje ubrania na dłużej.
Twoje ubrania straciły swoją magię? Perwoll odnawia je. Już tylko po 10 praniach. Nowe?
Nie, wyprane w Perwollu.
Nasza najlepsza ochrona kolorowych ubrań. Teraz dzięki kapsułkom do prania. Wypróbuj teraz.
W co mam się ubrać? Zalando.
Dallmayr to nie po prostu kawa. Tworzymy dzieło sztuki z pasją, zaangażowaniem i miłością do każdego szczegółu. Tworzymy kawę wyjątkową. Wczoraj, jutro i dziś. Dallmayr. Codziennie wyjątkowy.
Mój bank daje mi to, czego potrzebuję.
I to jest Velo.
Pakiet medyczny z dostępem do lekarzy specjalistów i badaniami diagnostycznymi.
To jeszcze bardziej Velo.
A im częściej bankuję, tym więcej zyskuję dzięki Velo korzyściom. Mój bank to docenia.
I to jest już totalnie Velo.
I wreszcie nie muszę pamiętać o opłatach. Z usługą moje rachunki płacą się same. Dla mnie to jest tak super, że aż Velo.
Wybierz świat bardziej Velo.
Mamo, długo jeszcze?
Teraz wszystko kręci się wokół kaszlu. Nadszedł czas na Prospan. Prospan skutecznie łagodzi mokry kaszel. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ty, to Gen Z!
Nivea Luminous redukuje wszystkie typy przebarwień. Czy to naprawdę działa?
Zaufaj mi.
Na przebarwienia po trądziku też?
No jasne.
Luminous. Najskuteczniejszy składnik przeciw przebarwieniom. Redukcja przebarwień aż do 71%.
Również tych związanych z wiekiem.
Dołącz do ponad 10 milionów kobiet. Wybierz Nivea Luminous. To działa.
Sponsorem programu jest Alior Bank. Bank z kredytami dla firm.
Na program zaprasza sponsor. Producent audioseriali i audiobooków Audioteka.